No za dużo się nie zmieni, bo w poprzednim w sumie całym półroczu były one prowadzone zdalnie.
Według mnie to bez żadnej różnicy, bo na wykłady i tak w sumie nikt nie chodził, więc wyjdzie na to samo.
W tym roku zajęcia na Uniwersytecie w Białymstoku będą realizowane w formule hybrydowej, czyli część zajęć studenci będą mieli w murach uczelni w tradycyjnej formie, a część będzie realizowanych zdalnie.
Także no, myślę, że powoli wykładowcy będą troszkę jeszcze się też do tego przyzwyczajać i no, w tym roku może być już to lepiej zorganizowane według mnie.
Władze uczelni wychodzą z założenia, że nim więcej tych tradycyjnych zajęć w siedzibie wydziałów, instytutów, tym lepiej, bo to oczywiście przekłada się też na jakość kształcenia. No ale musimy oczywiście też zwrócić uwagę na bezpieczeństwo i studentów, i naszych pracowników prowadzących zajęcia. W związku z tym tam, gdzie nie będzie możliwe znalezienie wystarczająco wielu dużych, przestronnych pomieszczeń, gdzie można zachować dystans, gdzie można nie gromadzić w jednym miejscu zbyt dużej liczby osób, no to wtedy będziemy sięgać właśnie po tę formułę kształcenia zdalnego i to przede wszystkim będzie dotyczyło wykładów na dużych rocznikach, na tych kierunkach, gdzie studentów na jednym roku jest wielu.
A łatwiej czy trudniej będzie zdać egzaminy?
Wydaje mi się, że teraz trudniej, kiedy nareszcie wszyscy wykładowcy się dowiedzą, jak to się dokładnie obsługuje. <laughs>
A powiedz mi, czy to może negatywnie wpłynąć na twoje ewentualne zdolności w twoim zawodzie?
Znaczy, myślę, że jest to <laughs> bardzo możliwe, no bo jeżeli człowiek <laughs> siedzi sobie w domu i no w sumie nie musi wychodzić na uczelnię, to no, może się przyzwyczaić trochę, nie wiem, do leniwego trybu życia, do tego, że nie musi w ogóle się nigdzie ruszyć, wystarczy wstać z łóżka, usiąść do komputera i masz swoje zajęcia, więc no myślę, że troszkę się przez to ludzie rozleniwią, nie wiem. <laughs>
Ale na same umiejętności to nie wpłynie jakoś negatywnie.
Miejmy nadzieję też, no jeżeli ten sam program zrobimy, to powinno tak być.
Oczywiście będziemy rekomendować zachowanie tych wytycznych, które są powszechnie znane i obowiązujące. Natomiast te zasady mogą się nieznacznie różnić na poszczególnych wydziałach czy w instytutach, no bo to dziekani i dyrektorzy instytutów najlepiej wiedzą, jakimi dysponują pomieszczeniami, jak liczne mają roczniki na poszczególnych kierunkach czy poszczególne grupy i stosownie do tego będą dobierać i formę kształcenia, i te szczegółowe zasady dotyczące bezpieczeństwa sanitarnego. Dziekani i dyrektorzy mają czas tak naprawdę do maksymalnie 7 dni przed rozpoczęciem roku akademickiego, żeby poinformować studentów, jakie przedmioty, jakie konkretne zajęcia, ćwiczenia, konwersatoria czy wykłady będą realizowane w siedzibie uczelni, a jakie zdalnie.
Kadra profesorów i doktorów jest na najwyższym poziomie, nawet w takim trybie nauki zrobią z nas ludzi.
Uniwersytet Medyczny w Białymstoku rozpoczyna nowy rok akademicki. To dla nas również duże wyzwanie, ale będzie to wyglądało hybrydowo, czyli część zajęć będzie się odbywała tradycyjnie, stacjonarnie, a część online. Już jesteśmy na to przygotowani, bo od kilku miesięcy wdrożyliśmy tutaj w sali kolumnowej za mną nagrywanie wykładów dla naszych wykładowców. Dokupiliśmy nawet specjalnie na tę potrzebę sprzęt, kamery i rejestrujemy wykłady. Mamy taki rejestr, gdzie się wykładowcy zapisują, nagrywamy te wykłady i umieszczamy je na platformie później naszej e-learningowej. Także będzie to, myślę, dość atrakcyjny i nowoczesny sposób przekazywania wiedzy studentom, a część zajęć w małych grupach będzie się odbywała stacjonarnie, tradycyjnie. Mamy taki limit przyjęty 50 osób, że wszystkie zajęcia, wykłady powyżej 50 osób online, a poniżej przy zachowaniu oczywiście wytycznych Głównego Inspektora Sanitarnego Ministerstwa Zdrowia, czyli maseczki, dezynfekcja rąk, dystans, zachowanie dystansu będziemy nauczać stacjonarnie.
Moim zdaniem to jest zmiana na gorsze ze względu chociażby na to, że będzie panował chaos u nas na uczelni, będzie jeszcze dodatkowy czas musiał być przygotowany dla nas wszystkich, żeby nawet przygotować nas do tego, żeby nawet dojść do sali, żeby tam się usadowić, bo też nie ukrywajmy, no ale chociażby laboratoria jakieś, czy mniejsze jakby ćwiczenia się odbywają w salach naprawdę małych. Więc jeszcze większe ryzyko, że my się zarazimy, a też nie widziałam, żeby zmniejszali liczbę osób w grupie, bo też tego nie mogą zrobić, bo wtedy by było jeszcze więcej grup, więcej jeszcze godzin na uczelni i wydaje mi się, że no, nikt na to jakby nie ma warunków, żeby coś takiego przeprowadzać.
Również specyfika jest nasza taka, że mamy uniwersyteckie szpitale kliniczne, gdzie również studenci wyższych roczników uczą się już pracy z pacjentami, także również tam będą panowały jeszcze bardziej takie rygorystyczne obostrzenia, żeby dbać o zdrowie, bezpieczeństwo i studentów, i pacjentów.
Czy taki tryb nauczania może negatywnie wpłynąć na Twoje przyszłe umiejętności w Twoim zawodzie?
Znaczy oczywiście, jeżeli chodzi o zajęcia praktyczne, to wydaje mi się, że bardzo negatywnie, no bo jednak nie wiem, czy to będzie trochę takie dodatkowe taka niechęć do zawodu, że jeszcze oprócz tego, że tak samo jak mieliśmy na praktykach, że dodatkowo do tego, że my wykonujemy te wszystkie zabiegi z zabezpieczeniem z rękawiczkami i z maseczką, to dla nas jest bardzo ciężko chociażby nawet wykonywać taki pedicure już tak stricte do naszego kierunku w maseczce, bo my się praktycznie dusimy nad tą klientką i jeszcze się pochylamy i sami tak praktycznie sobie jeszcze utrudniamy swój zawód, więc mi się wydaje, że może się to bardzo odbić na tym, jak my później będziemy jakby postrzegać ten i zawód, i jakby takie już jakby nauczenie się tego, że tak już może to wyglądać później, to nawet na podstawie praktyk było naprawdę ciężko.
Mhm.
Jak będzie wyglądać nauczanie zdalne w tym roku akademickim na Państwa uczelni?
Zdalnie będą przeprowadzane wykłady, seminaria, ćwiczenia audytoryjne, z wyjątkiem studentów studiów stacjonarnych pierwszego roku. Dla nich mamy taką wyjątkową, do nich mamy wyjątkowe podejście i chcemy, żeby oni mogli także ćwiczenia audytoryjne przeprowadzać na uczelni. Pozostałe zajęcia, czyli ćwiczenia, laboratoria czy zajęcia wychowania fizycznego będą odbywały się na uczelni. Także w zasadzie jest to taki typowy tryb hybrydowy, czyli mieszany.
To zmiana na gorsze czy na lepsze?
I na gorsze, i na lepsze, moim zdaniem. Wykłady online są moim zdaniem lepszym sposobem na przyswajanie wiedzy, wygodniejszym na pewno dla studenta. Jest to forma oszczędzania czasu na dojazdach. Jednak ćwiczenia, które ewentualnie będą odbywały się na uczelni, są jakimś zagrożeniem dla naszego zdrowia i możemy się wtedy o wiele łatwiej zarazić. I moim zdaniem lepiej byłoby, gdyby wszystkie zajęcia były w formie zdalnej.
Reżim sanitarny jest obowiązkowy. Wszyscy od 1 października na terenie uczelni są zobowiązani do noszenia maseczek albo przyłbic. Przed wejściem na zajęcia studenci zawsze będą musieli albo zdezynfekować ręce, albo założyć rękawiczki jednorazowe, a pracownicy Politechniki, wykładowcy będą zobowiązani do tego, żeby też przestrzegać, pilnować po prostu zasad bezpieczeństwa podczas zajęć.
Uważam, że powracamy trochę do normalności, jeżeli chodzi o zdawanie egzaminów czy kolokwiów. Jednak nie ukrywam, że łatwiej było zdać egzaminy w formie zdalnej.
Tak, dotyczy to wszystkich wydziałów, wszystkich studentów wszystkich lat. Inaczej nieco wygląda nauczanie na studiach niestacjonarnych. Tych studentów jest nieco mniej, więc oni wszystkie zajęcia będą mogli odbywać stacjonarnie.
Czy to może wpłynąć negatywnie na Twoje przyszłe umiejętności w Twoim zawodzie?
Myślę, że tak, ponieważ w domu wydaje mi się, że studenci mniej przykładają się do rzetelnej pracy. Na ćwiczeniach stacjonarnych na przykład o wiele bardziej jest to możliwe, żeby przyswoić więcej wiedzy, ale to zależy od studenta i to jest bardzo indywidualna kwestia.